Dwa dni temu minęła trzydziesta piąta rocznica przyjazdu Jana Pawła drugiego do Szczecina. Czy pani pamięta ten dzień?
Tak, pamiętam. No, całe uroczystości na Jasnych Błoniach. Zresztą pozostała tam pamiątka po nim w postaci po, e, pomnika. Cieszymy się, że zahaczyło Szczecin, bo to jest takie miasto.
Czy pani była sama wtedy na Jasnych Błoniach?
Ja wtedy w ogóle nie byłam, dlatego że nie mogłam pójść, ale sercem byłam.
Ja muszę pamiętać, bo to jest dzień moich urodzin.
Aha, jedenasta.
Jedna, jedenasta. I, I żartowałem, że to dlatego, że na moje urodziny.
Aha, rozumiem, że pan był tam na Jasnych Błoniach, tak?
Oczywiście, że byłem.
Jaka atmosfera tam wtedy panowała?
Bardziej radosnych dni trudno sobie wyobrazić.
No atmosfera wspaniała była, przecież tłumy ludzi. No bardzo fajnie było.
Czy pani była z całą rodziną, czy sama?
Ja byłam z synem, synem, bo drugi syn był w wojsku, a mąż już nie żył.
Byliśmy dosyć blisko ołtarza. Kolegi mama miała wejściówki, bilety. W sumie to była taka niezapomniana noc, dlatego że kina były długoczynne, byliśmy na jakimś przedstawieniu od godziny trzeciej. Padłowaliśmy na to, żeby zająć dobre miejsce. Pamiętam, że mama nie miała wejściówki i przez płot wchodziła i zerwała zegarek, także <laughs> to było śmieszne.
Ja, proszę pana, stałem, Jan Paweł <laughs> przejeżdżał blisko na, na ten. No, potem...
Czyli to takie przeżycie, można powiedzieć.
No, oczywiście, oczywiście, że tak.
No, wydarzenie było piękne, bardzo dużo ludzi. Każdy był wzruszony, cieszył się. Ja też to bardzo przeżyłam.
Z pracy uciekłam.
Aha, pani była sama wtedy?
Sama byłam. Super, było świetnie. No i wzruszenie, duże wzruszenie.
Czy Szczecin po trzydziestu pięciu latach pamięta o Janie Pawle drugim?
A zawsze w naszym sanktuarium pamiętamy. Przecież jak można nie pamiętać o takim wielkim świętym Polaku.
Coraz gorzej jest, ale wie pan, to, ta pandemia to tak wszystko uciszyła, uspokoiła, w kościołach mniej ludzi, boją się, ale może ja myślę, że odżyje wszystko.
Ulicą, którą przejeżdżał Jan Paweł drugi, widziałam go bardzo blisko i to było niesamowite uczucie. On wolno jechał w tym samochodzie i aż teraz wzrusza mnie to, ponieważ biło od niego coś takiego, że myśmy się popłakali.
Ja jestem katolikiem, co prawda, i grzesznikiem, ale dla mnie Jan Paweł drugi to przecież, proszę pana, no, opoka.